Zobacz Łukasza. On jest z tobą tu na plaży. On tylko o tobie marzy. On mówi jedne słowa. Madziu, ja ciebie kocham. Madzia. On ciebie kocha. On sercem całym jest z tobą. To jest najważniejsze na świecie, Łukaszu. Tu na plaży grają dla ciebie. Ty jesteś najważniejszą teraz osobą. On mówi tak. Powiem ci szczerze.
Pour les hein.
Ciebie I love you. Jesteś the best. Zobacz. Madziu, to jest dla ciebie! Abyś zawsze pamiętała, że masz wariata swojego. I to